Dobry wieczór. Dobry wieczór. Monika Kuriata z tej strony, na żywo na swoim profilu prywatnym na Facebooku, także witam serdecznie Facebook. Jeżeli się ktoś pojawi tutaj na żywo, to oczywiście zapraszam do tego, żeby się przywitać, a jeżeli będziesz oglądać powtórkę, no to hashtag powtórka. A jeżeli na przykład jesteś osobą, która kompletnie w ogóle pierwszy raz widzi mnie, moją twarz i w ogóle i zajrzała tu nawet przez przypadek, to też koniecznie napisz o tym i się przywitaj. Dzisiaj to jest osiemdziesiąty pierwszy dzień mojego osobistego wyzwania, trzysta sześćdziesiąt pięć dni lajwów. I jest już dosyć późna godzina, przynajmniej tutaj, gdzie jestem, bo akurat jestem teraz jeszcze w Polsce. Wyjechaliśmy na urlop, który już w sumie pierwszy tydzień pomału mija tego urlopu. Co prawda od poniedziałku, jesteśmy tutaj od poniedziałku. <clears throat> Może jeszcze, jeszcze przesadziłam z tym pierwszym tygodniem mijania, ale kilka dni już minęło, było dosyć intensywnie, było też trochę smutków, także dużo rzeczy się działo. Dużo rzeczy się działo. Jest cały czas intensywnie. Jutro jedziemy na taki wyjazd rodzinno-przyjacielski, nie wiem jak to nazwać, ale tak, z przyjaciółmi i rodziną. Także też będę z innych miejsc te live'y tutaj się, będą się pojawiać. I dzisiaj przychodzę do Was na króciutko, bo też z ręki, bo nie mam za bardzo gdzie oprzeć telefonu i gdzie się ustawić. Jestem tutaj w pokoju, gdzie za chwilę też będziemy tutaj ścielić łóżko do spania, także ogólnie warunki są różne, różne tutaj jak jestem. I dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem jak samotność w biznesie i już Wam mówię dlaczego. Jestem ambasadorką niesamowitej grupy, grupa Biznes w między, Międzyczasie. I jest to grupa, która zrzesza kobiety z całego, właściwie można było powiedzieć, świata. W każdym razie są to Polki, które mieszkają w różnych częściach świata. Mogą być z Polski, mogą być, nie, mamy też kobiety z Hiszpanii, mamy właśnie, jesteśmy z U K, ja jestem z U K, ze Szkocji, są dziewczyny z Anglii, także jest, są dziewczyny z Walii, także jesteśmy po prostu gdzieś tam porozrzucane w różnych zakątkach świata. Każda z nas prowadzi biznes albo uczą, albo uczymy się, jak prowadzić biznes i wspieramy się tam po prostu w taki sposób, że tego się aż nie da opisać. I dzisiaj chciałabym Was zachęcić do tego, żeby zajrzeć do tej grupy Biznes w Międzyczasie i też na stronę, na fanpage Biznes w Międzyczasie.
dlatego że to są dwa miejsca, gdzie można nas śledzić, jest też Instagram. W każdym razie teraz będą otwierały się zapisy do naszej grupy takiej V I P-owskiej, Bogatych Bogiń Biznesu. I jest to coś, co dla mnie w ogóle jest czymś po prostu niesamowitym, bo to właśnie ta grupa mi pomaga w moim biznesie się rozwijać i nie czuć się samotną, bo budowanie biznesu, jeżeli jest to biznes jednoosobowy, zwłaszcza na początku, kiedy to nie jest takie proste, to bardzo często nie mamy, nie otrzymujemy tego zrozumienia ze strony bliskich, ze strony przyjaciół i jest wtedy trudno. Jest po prostu trudno i można się naprawdę czuć bardzo, bardzo samotną. Więc jeżeli jesteś kobietą, która prowadzi biznes i jeszcze prowadzisz go w międzyczasie, bo jesteś też mamą, to już w ogóle ta grupa jest naprawdę niesamowita dla Ciebie. I co ja mogę jeszcze takiego powiedzieć, co jest takie unikatowe, wydaje mi się, bo jest wiele grup, ale one są takie bardziej networkingowe, czy stricte networkingowe. Czyli przychodzimy, wymieniamy się, szukamy klientów, czy szukamy jakichś tam usług i tak dalej. U nas oczywiście też to jest, ale główna rzecz, która dla mnie jest najważniejsza, to jest to, że my tam nawiązujemy niesamowite relacje i dzięki tym relacjom nasze biznesy się dużo fajniej rozwijają. Dla mnie na przykład dzięki temu, że jestem w tej grupie, to mnóstwo kobiet, które przychodzi do mnie, do mojego świata, które przychodzą na moje kursy czy na moje programy, to są kobiety właśnie, które spotkałam właśnie tam, w tej grupie Biznes w Międzyczasie. Także jeżeli tam Ciebie jeszcze nie ma, a jesteś kobietą, która prowadzi biznes, jesteś, nie wiem, w Szkocji, w Anglii, w Polsce, w, nie wiem, Hiszpanii, gdziekolwiek z całego świata, ale mówisz po polsku, bo tam rozmawiamy akurat po polsku, to ta grupa może być naprawdę czymś niesamowitym dla Ciebie. I u nas też nie ma czegoś takiego jak konkurencja. My się naprawdę niesamowicie wspieramy i nawet jeżeli są kobiety, które są w, w podobnych branżach, to my się nie dopingujemy nawzajem, wspieramy się, zawsze możemy do siebie napisać, kiedy czujemy, że na przykład jest nam ciężko. Mamy też takie właśnie spotkania cotygodniowe. Mamy master, mastermindy, to jest po prostu coś niesamowitego, bo wtedy przychodzimy na przykład z jakimś swoim problemem i może problemem, albo po prostu projektem. I może to być związane z biznesem, może to być związane z, z życiem osobistym, bo wiecie, jak się nawiązują relacje, to wtedy można się naprawdę fajnie otworzyć i przyjść po prostu ze wszystkim. I to, że jesteśmy w takiej niesamowitej grupie, to bardzo pomaga. No i ze względu na to, że teraz właśnie jest promowane, to ja jestem teraz w Polsce, trochę nie mam, nie miałam możliwości uczestniczyć właśnie tam na grupie i być częścią, chociaż uwielbiam być w, promo- w promowaniu tej naszej grupy. Tym razem nie, nie było takiej możliwości, dlatego że przylecieliśmy do Polski i dużo się działo.
Urodziny mojego męża, urodziny mojej córki, no żegnanie naszego dziadka. Po prostu w przeciągu tych kilku dni tyle rzeczy się wydarzyło, że ja jestem naprawdę, że tak powiem, rozjechana. Czuję, że potrzebuję odpoczynku i no jutro jedziemy na ten wyjazd rodzinno-przyjacielski, więc też zobaczę, jak to będzie z tym odpoczywaniem, ale mam nadzieję, że uda mi się trochę odpocząć. No ale nie mogłam brać udziału właśnie w tym, w tym promowaniu naszej grupy, więc postanowiłam, że na moim codziennym live'ie właśnie będę promowała naszą grupę Biznes w Międzyczasie i fanpage Biznes w Międzyczasie, dlatego że ja osobiście uważam, że jest to niesamowita, um, niesamowita grupa dla kobiet i jeżeli na przykład jesteś na początku swojej ścieżki i masz takie, wiesz, takie uczucie, bo ja znam to uczucie, że mm, ja może tam nie należę, że tam już są kobiety, które są gdzieś tam bardzo daleko. Naprawdę tam są kobiety na różnym etapie swojego biznesu i swojego rozwoju i każda z nas korzysta. Zarówno te, które są gdzieś tam wyżej, zarówno te, które są gdzieś tam jeszcze na niższym szczeblu i potrzebują się tam wspinać. I dzięki temu, że tam jesteśmy, dowiadujemy się od siebie różnych rzeczy i wspieramy się niesamowicie. Także to jest coś cudownego. To jest taka sieć wsparcia. Więc no, ta samotność w biznesie potrafi być nieprzyjemna, potrafi nawet sprawić, że, um, że ten biznes na przykład po prostu rezygnujemy z niego, że, że poddajemy się po prostu, bo nie mamy obok siebie kogoś, kto nas zrozumie i kto nam podpowie, złapie nas za rękę albo powie: słuchaj, nie poddawaj się, robisz fajną robotę, piękne rzeczy i tak dalej. No i właśnie w tej grupie tak mamy, obsypujemy się brokatem non-stop. Także jeżeli Ciebie tam jeszcze nie ma, to zapraszam serdecznie, bo ta grupa jest po prostu dla wszystkich cudownych babeczek, które mają jakieś swoje biznesy. Co, pią- co piątek i teraz znowu otworzyłyśmy tak, że jest od piątku do niedzieli można się promować, czyli wejść na live'a i opowiedzieć o swoim biznesie, czym się zajmujemy. Wtedy możemy więcej po prostu osób ściągnąć do naszego biznesu, ale najważniejsze jest to, żeby być prawdziwym i to, żeby jak przychodzimy z jakimś postem albo live'em, właśnie wtedy, kiedy to można zrobić, to żeby to było takie, wiecie, takie z serca, takie prawdziwe, żeby to nie było tylko kopiuj wklej, bo tego się nie czyta, to się czuje od razu, że to nie jest prawdziwe. Więc tylko takie prawdziwe posty, czy live'y, czy nagrania mają tam szansę, zwłaszcza że ta grupa jest naprawdę, co, fajnie się rozwija, jest nas tam już dosyć sporo. I myślę, że to będzie się jeszcze bardziej rozwijało w kolejnych latach. Na pewno będzie się rozwijało, bo nasza królowa Izabela Olęcki, która założyła tę grupę, dba o to bardzo mocno, a my ją wspieramy, ambasadorki.
Są cztery ambasadorki, są trzy Moniki i jedna Alex, także Moniki, że tak powiem, przejmują czasami wszystko, ale nie, Alex też jest super świetna babka i jesteśmy wszystkie niesamowite, każda ma inne jakości i dzięki temu też staramy się, żeby ta grupa żyła i żebyście dostawały to, czego potrzebujecie, a z kolei już w grupie tej V I P-owskiej, tej bogatych bogiń biznesu, która jest prowadzona jako subskrypcja miesięczna, to tam już dzieją się jeszcze fajniejsze rzeczy, ale żeby z tego korzystać, to trzeba też wkładać trochę swojego wysiłku, jakby, wiecie, my zachęcamy do tego i czasami się ktoś zapisuje dzięki naszemu poleceniu, ale żeby skorzystać z tej grupy, to trzeba się zaangażować i tego właśnie życzę wszystkim i zapraszam. I jeżeli Cię interesuje, interesują zapisy, to oczywiście cześć kochane, cześć, cześć Nina, cześć Stasio, Stasia kochana, fajnie, że jesteście. Nina, to jest grupa Biznes w Międzyczasie i jest też fanpage Biznes w Międzyczasie i jest Instagram, ale najwięcej dzieje się na grupie. Tak, Biznes w Między... Dzięki Stasia. Biznes w Międzyczasie, Klub Przedsiębiorczych mam, tak. E, niesamowita jest ta grupa. Jeżeli Ciebie tam Nina jeszcze nie ma, to e, po prostu naprawdę zapraszam z całego serca i e, teraz właśnie już jesteś, no, to super. E, no, właśnie ta grupa jest czymś niesamowitym, no i teraz właśnie e, będą ruszały zapisy. Ja, wiecie, nie, trochę nie jestem w temacie przez ten mój pobyt tutaj w Polsce, więc nie wiem dokładnie, kiedy ruszają, czy już ruszyły, ale się dowiem. Zapytam się moich kochanych ambasadorek, zajrzę tam do nich na, na czata i będę o tym gdzieś tam jeszcze wspominać na pewno. I jeżeli mamy swój biznes albo chcemy prowadzić swój biznes i chcemy takiego właśnie wsparcia, żeby być z takimi zarąbistymi babkami, żeby mieć właśnie tą możliwość wygadania się, otrzymania jakiejś odpowiedzi. Czasami to jest, wiecie, coś technicznego, ale czasami to jest coś bardziej zawiłego. To na mastermindach jest po prostu rozwiązywany każdy, jedna, każdy jeden problem i, i to jest coś niesamowitego. Mamy też warsztaty, mamy też, e, także trochę się tam dzieje, dużo, dużo takich fajnych, fajnych rzeczy. Te spotkania są naprawdę bardzo wartościowe. No i później warsztaty można sobie oglądać na platformie, ale mastermindy są tylko w czasie rzeczywistym. Jakby to jest zbyt osobiste, żeby było nagrywane, więc tylko jeżeli możesz być w tym danym dniu, to uczestniczysz właśnie na mastermindzie. Także jest super ekstra. Także ja dzisiaj z taką właśnie polecajką, nie miałam za bardzo też, wiecie, tak myślałam sobie trochę, z jakim tematem przyjdę, a w końcu weszłam na Facebook, patrzę, no przecież my promujemy teraz naszą grupę, no to jakbym mogła o tej grupie nie powiedzieć. Więc temat się sam wyrzucił na taśmę, że tak powiem. Ja za chwilę, słuchajcie, kończę swoje pakowanie na jutrzejszy wyjazd i idę do spania, bo jestem zmęczona jak nie wiem co.
I no i co? I będę się widziała z Wami jutro. Nie wiem jak, nie wiem o której, bo jutro będziemy w podróży i będziemy się tam lokować na, na miejscu po, pobytu. Ale na pewno zrobię jakiegoś live'a. Zobaczymy, co mi przyjdzie ciekawego do głowy. No, trzymajcie się, kochane, ściskam Was serdecznie i do usłyszenia. Buziaczki, pa!